Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Mangiare znaczy jeść. Z kuchnią włoską jestem związana trzydzieści dwa lata i trzydzieści dwa lata gotuję codziennie po włosku i codziennie w moim domu jest makaron. No więc dzisiaj makaron robię pod inną postacią. Nie robię, nie gotuję, nie robię sosu, tylko szybkie danie jednogarnkowe. Zapiekanka z makaronem, ale ten makaron jest wzbogacony o warzywka, czyli o brokuły, kiełbaską, czyli salsicce i z parmigiano, czyli parmezano. Szybko się robi, jest buonissima. I słuchajcie, ten przepis znajdziecie teraz na moim blogu. Od niedawna mam bloga, od początku września. Wszystkie przepisy, które w tej chwili dodaję, będę pisała składniki na blogu. Możesz tam wydrukować. E, przepisy, które nagrałam przez trzy lata do tej pory, to będę stopniowo dodawać. Także zapraszam Cię na bloga, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania, komentowania. A teraz andiamo, andiamo robić zapiekankę.
Zabieramy się do przygotowania brokułu. Brokuł musimy ugotować w osolonej wodzie. Ja tutaj wsypuję niecałą łyżkę soli. Do wody dodałam jeden liść laurowy i dodam jedną łyżeczkę cukru. W drugim garnku mam wodę na makaron. Makaron gotujemy al dente według opakowania. Brokuły też przykryjemy papierem do pieczenia, zmoczonym pod wodą, wykręconym i w ten sposób zapobiegniemy wydzielaniu się nieprzyjemnych zapachów. Jak już nasz brokuł się ugotuje, to odkładamy część brokułu do y, pojemnika. I jak widzicie tutaj, nie wiem, dwie, trzy łyżki odłożyłam. Posolimy, popieprzymy, dodamy sto mililitrów wody. Można też dodać wodę z gotującego się brokuła. Wlewamy troszkę oliwy z oliwek. No i to wszystko miksujemy. No już mamy zmiksowany ten brokuł. I teraz składniki. Tu mam sto gram parmigiana, sto gram kiełbasy, brokuł cały gotowany, jedno opakowanie serka typu feta grecka, trzysta gram makaronu gotowanego al dente. To wszystko wrzucamy do miski, łączymy składniki i posypujemy częścią sera parmigiano, a drugą część damy na wierzch na naszą zapiekankę.
Wsypię do mojej zapiekanki tutaj właśnie część wsypię, a część zostawię do posypania na wierzch. Zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje. Ok, piekarnik nastawiamy na sto dziewięćdziesiąt stopni, funkcja góra, dół. No i będziemy piec na środkowej półce. Teraz tu mam takie duże naczynie żaroodporne. Do tego naczynia wlewamy troszkę oliwy. Olio di oliva extra vergine, ok. Lejemy trochę. Tutaj mam taki pędzelek, możemy się w taki pędzelek zaopatrzyć, a jak nie, to jak ktoś nie ma, to proszę bardzo, ręką może. O, posmarujemy dobrze, ok. Widzicie, już jest posmarowane, va benissimo. I teraz wrzucamy, ja tu przestawię, mam nadzieję, że widać, jak nagrywam. Wrzucamy cały ten nasz makaron do naszego naczynia żaroodpornego. Ale będzie pyszny, buonissimo, ale będzie obiadzik. No, to jest na cztery pięć osób danie, bo tutaj ja dałam trzysta gram makaronu, ale jeżeli chcecie, kochani, jeżeli chcecie więcej, no to więcej ugotujecie makaronu, więcej brokułów, wszystkiego więcej, no logiczne. Ok, va benissimo. I teraz zobaczcie, taki piękny makaron przygniotę, ok, o, dobra jest. I teraz posypiemy parmigiano, po polsku parmezan. Parmezan, a po włosku parmigiano. Zobaczcie, zrobi się taka super skórka chrupiąca. Będziemy zapiekać gdzieś tak około piętnaście dwadzieścia minut. No, no musi nam się zarumienić to wszystko. To nic, ląduje w piekarniku, my czekamy i lecimy subskrybować mój kanał. Słuchajcie, nic mi nie pozostaje jak spróbować i Wam powiedzieć, jak smakuje zapiekanka. Ale mi ślinka leci. Mm. Bardzo dobra. Mm, buonissima. Ale pyszna. Mm, pyszna. Powiem Wam, że jeszcze kiełbaska, że piekła się. Muszę popić. Ja tu mam z tym przełykiem. Jak zasiadam do stołu z mężem, to jem trzy godziny. Ale mówi się, że jak ktoś długo je, to dobrze, musi, to lepiej się czuje, lepiej trafi organizm. Chciałam Wam powiedzieć, że się piekła dwadzieścia minut, funkcja góra-dół na środkowej półce, sto dziewięćdziesiąt stopni, a później dałam dziesięć minut, dwieście stopni z termobiegiem i ona mi się tak podpiekła, ale jeżeli ktoś nie ma funkcji termobiegu, to tylko może włączyć funkcję grill. Niech, niech tak się ładnie podpieczy. No nie wiem, czy jest gorąca. O nie, nie jest już gorąca. Chyba mogę wziąć. Mogę wziąć. Zobaczcie, jak wygląda. Fajnie podpieczona. To makaron jest dla całej rodziny. Tu jest gdzieś cztery pięć porcji, bo zobaczcie, ile sobie nałożyłam. No oczywiście do tego będzie surówka. Nic i przepis znajdziecie na blogu, tak jak Wam powiedziałam. Na początku bloga otworzyłam, bloga otworzyłam we wrześniu, dlatego że dużo ludzi chce sobie wydrukować mój przepis i nie może, a na blogu może wydrukować. I, no i w ogóle chciałam usystematyzować moje przepisy i dlatego otworzyłam tego bloga. Fajnie, że jesteś na moim kanale, fajnie, że mnie oglądacie. Ja się bardzo cieszę, że jesteście. Już wkrótce będą nowości na moim kanale. Dużo rzeczy się będzie działo, dlatego zapraszam Was, oglądajcie, oglądajcie mnie systematycznie, udostępniajcie i w ogóle <laughs> fajnie, że jesteście. Grazie mille i róbcie taki wspaniałą, taką wspaniałą zapiekankę, czyli pasta al forno. No to co powiem, buon appetito, ciao a tutti, ciao!